Panie Piotrze, niezmiernie mi miło, że udało nam się spotkać dzisiaj w Toruniu na Motoarenie przy, przy pięknych zawodach żużlowych młodzieżowych. Przed nami Piotr Szymański, przewodniczący Głównej Komisji Sportu Żużlowego w Polskim Związku Motorowym. Tak, ale pan jest dzisiaj gwiazdą. Bardzo proszę kilka słów, bo pan ciągle po świecie i że nam się udało dzisiaj spotkać. Jakie pan widzi perspektywy współpracy z Wyższą Szkołą Kultury Fizycznej i Turystyki w Pruszkowie?
Tak, e, pracujemy z Państwem już od e, wielu lat. Ja już teraz nawet nie pamiętam, kiedy zaczęliśmy, ale na jakiś dłuższy czas przed pandemią e, mieliśmy problem ogromny w sporcie żużlowym z trenerami sportu, z instruktorami może mniejszym, ale nie mieliśmy trenerów sportu żużlowego. E, mieliśmy dwóch lub trzech w tamtym czasie. I tutaj dzięki naszemu porozumieniu i współpracy, idei, która powstała, udało nam się w tamtym czasie wyszkolić pierwszych kilku, ja już teraz nie pamiętam dokładnie ilu, po, po długim czasie, kilkuna, kilkunastu lat mogę powiedzieć, trenerów, trenerów, trenerów sportu żużlowego, co było dla nas bardzo istotne, ponieważ później mieliśmy razem wspólnie kolejne kursy, gdzie ci wyszkoleni trenerzy, wcześniej instruktorzy, prowadzili już zajęcia, normalnie zajęcia i do dzisiaj prowadzą. Teraz jesteśmy na etapie, dzisiaj spotykamy się u cholera rąbka tajemnicy nie tylko pod kątem tutaj tej, tego naszego tej krótkiego, krótkiej rozmowy, ale również za chwilę będziemy z trenerem kadry Polski, Rafałem Dobruckim, ustalać zasady kolejnego kursu w Wyższej Szkole Kultury Fizycznej i Turystyki w Pruszkowie. E, Dlatego też ta współpraca wygląda, e, wyglądała dobrze, wygląda dobrze i jestem pewien, że będzie wyglądała tak, tak samo jak do tej, do tej, do tej pory.
Dziękuję, panie Piotrze, za tą krótką wypowiedź. Powiem szczerze, że ja wcześniej nie znałem środowiska żużlowego, ale jak poznałem tych fantastycznych ludzi, niebywale ambitnych i niebywałych profesjonalistów, którzy na pierwszych z tych naszym kursie nie tylko, że wyszkolili się na trenerów i oni prowadzili zajęcia, przekazali wiedzę wszystkim innym, nie chowają, przekazują. I z tego nawet prace to dla mnie jest fantastyczne. Prace trenerskie pisali z tematyki, która jest niezbędna w sporcie żużlowym na bieżąco. Cały sport żużlowy został ruszony, każdy pisał, z tego praktycznie powstała olbrzymia wiedza praktyczna najlepszych trenerów czy czołówki trenerów, którzy prze, przenieśli, przenieśli to na papier. O, tak jest na zawodach!
To prawdziwy ryk motorów. Cieszymy się w tej atmosferze, nie chcemy uciekać, bo tak to po prostu jest.
Taki urok tego sportu.
Na chwilę, chwilę odpoczniemy, kończyć zaraz atrakcyjny bieg i znowu do Państwa wrócimy.
To są zawody dla najmłodszych zawodników, którzy nieraz też nie, nie, oczywiście mieszczą się w składzie drużyn ligowych, a nieraz też nawet w składach juniorskich. W związku z tym też dbamy wspólnie z Fear of Nice, żeby mieli możliwość jazdy, to piętnasto-szesnastolatkowie, e, którzy część z nich tak naprawdę na pewno będzie kiedyś gwiazdami tej ligi.
Ale będzie też gwiazdami Wyższej Szkoły Kultury Fizycznej i Turystyki w Pruszkowie. Zapraszamy wszystkich maturzystów do nas na uczelnię. Dziękuję, że Pan mi pozwolił tu z Panem być chwilę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Wyścig dwudziesty tych zawodów w Toruniu. Zobaczymy, co się będzie działo. Panie Piotrze, ja mam takie pytanie. Jak pan widzi możliwość studiowania? Bo wy jeździcie po całym świecie, bez przerwy na wyjazdach, w tygodniu, sobota, niedziela, różnie. Czy pan widzi możliwość i taką potrzebę, żeby żużlowcy, którzy zawodnicy mają maturę, to jest pierwszy warunek, mogli studiować, nie ukrywam, zapraszamy do Wyższej Szkoły Kultury Fizycznej i Turystyki w Pruszkowie, która, jeżeli spełni, mam nadzieję, wasze oczekiwania. Jak pan to widzi?
Wydaje mi się, że znaczy jestem pewien, że czasy się zmieniły. To już nie lata osiemdziesiąte, kiedy e, tak naprawdę nie zwracano uwagi na to. Młodzi zawodnicy już w sporcie żużlowym, no też w innych sportach też, ale w sporcie żużlowym naprawdę dużo e, zawodników kończyło szkołę, czy to na etapie bardziej zawodówki, tak, i nie myśleli o dalszej, e, dalszej nauce. W latach dziewięćdziesiątych zaczęło się to powoli, powoli zmieniać e, i mamy tutaj przykład Zawodników, którzy pokończyli studi- już studia i teraz my, z roku na rok jest takich osób więcej, bo wiadomo, że to wykształcenie mimo wszystko, mimo wszystko, no to wykształcenie jest naprawdę potrzebne i konieczne, bo kariera żużlowca trwa co prawda coraz dłużej, bo nieraz i do pięćdziesiątego roku życia obecnie, ale no ale nie tylko, ale kiedyś to się kończy i trzeba też popatrzeć na swoje normalne, normalne życie, a wykształcenie daje nie tylko tego, bo większość zawodników ee, na tym, na tym, w tym sporcie e, jeszcze rywalizujących, tak naprawdę większość, no nie, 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 tak naprawdę nie zarobi ogromnych pieniędzy, to czołówka zarabia ogromne pieniądze, reszta coś musi ze sobą zrobić na, poza, po zakończeniu kariery, dlatego też myślą chłopcy o, też o nauce i z tego, co też rozmawiamy tutaj wspólnie, też w Państwa szkole również podjęli naukę i ją kontynuują albo za chwilę kończą. Dlatego też jak najbardziej my jako Polski Związek Motorowy jesteśmy otwarci na współpracę, którą, którą mamy i na jej poszerzenie i też zawsze zachęcam tutaj chłopaków, żeby jednak o tym myśleli. No i tak jak widać, jak wspomniałem, część z nich jeździ i się, jeździ i się uczy. Jest dzisiaj mnóstwo nowych form. No, pandemia dała no, to nam, że Zoom się zrobił bardzo popularny. Jak pamiętam, my pierwsze nasze wszystkie spotkania przyjeżdżałem również, bo w tym uczestniczyłem do Torunia, pod Toruń dokładnie, do Lubicza i tam mieliśmy wszystkie zajęcia, a ostatni kurs już teraz, który teraz był, to praktycznie no, odbył się chyba bez tego egzaminu, odbyły się face to face, a wszystko było online. Z jednej strony to ja jestem trochę tradycjonalistą i wolę jednak spotkania face to face, ale z drugiej strony mamy taki świat i taką mocno <laughs> przyspieszył, że ja tak samo swoje spotkania, posiedzenia w bardzo dużej części dzisiaj organizuję przez Zoom, przez Zooma, a dlatego też no, ta nauka przez, w, te, w ten sposób również się coraz bardziej się rozwija, są narzędzia, programy, które pozwalają to w sposób, znacznie lepszy sposób prowadzić, dlatego też nie można, wiem, że część osób, a bo to jest nie face to face, zawsze można inaczej. Nie, no dzisiaj to tak wygląda, są teraz coraz bardziej popularna, robi się szkoła liceum w chmurze, tak, które dzisiaj istnieje i coraz więcej osób, w tym e, dzieci po podstawówce, w tym tak naprawdę w tym liceum, z tego co się orientuję, tak naprawdę zapisuje się i tam się, tam się uczą. W związku z tym to jest taka forma, jest jak forma, a wszystko tak naprawdę pokazuje na końcu, jeśli ktoś się przyłoży, to będzie, to zda, a wszystko to pokazuje, pokazują egzaminy, a tutaj z tego co się orientuję i co wiem, no to nie zawsze się zdaje. To nie jest tak, że wszyscy zdają, że wszyscy co online się uczą, zdadzą. Będziesz umiał, to zdasz, nie będziesz, to nie zdasz. Takie jest nasze podejście, tak samo tutaj z panem Zbigniewem zawsze rozmawiamy, że Pan Zbigniew bardziej zaskoczony, ale ja mam taką trochę twardszą rękę. Zresztą z wykształcenia jestem też nauczycielem, w związku z tym zawsze, zawsze jak jest na min, jest, jak coś jest nie do końca, no to nie ma. To nie ma w takim razie moim zdaniem pozytywnego, nie powinno być pozytywnego wyniku i taką mamy zasadę no, tutaj w, w zakresie sportu żużlowego, że wszystkie egzaminy są prowadzone twardą ręką.
Panie Piotrze, super wypowiedź. My się już rozumiemy, dopracowaliśmy. Wymieniamy poglądy zawsze, nic nie dzieje się z przypadku. I myślę, że jest szansa na dalszą współpracę, a że jesteśmy teraz w Toruniu, to ja powiem, że już niedługo żużlowcy, bracia przedpełscy będą bronili pracę magisterską, będą panowie to magistrowie. Również Robert Kościecha tak samo, jeszcze trochę i też walczy o zakończenie studiów i myślę, że też zostanę panem magistrem wychowania fizycznego. Także cieszymy się. Mam nadzieję, panie Piotrze, że dzisiaj po koleżeńsku podamy sobie dłoń, podpisujemy niepisaną oczywiście umowę o dalszej współpracy i myślę, że to będzie dla obu środowisk bardzo pożyteczna rzecz.
Tak.
Spotkamy się jeszcze, żeby omówić szczegóły studiowania?
Tak, myślę, że się, tak, zgadza się. Myślę, że za chwileczkę po tym spotkaniu się spotkamy, można powiedzieć ponowny raz i porozmawiam na temat zakresu kolejnego kursu. My jako związek planujemy, żeby ten kurs ruszył już za chwilę, czyli w październiku, tak jak się studia rozpoczynają, można powiedzieć, czyli w październiku, bo jest taka, taka konieczność, kluby potrzebują, rozwijamy bardzo mocno strukturalnie kluby i kluby potrzebują nowych swoich instruktorów, czy też trenerów, dlatego też, dlatego też spotykamy się i po to jest, po to są te nasze rozmowy, żeby to robić z roku na rok coraz lepiej, a że doświadczenie mamy coraz większe, bo to będzie już czwarty albo piąty kurs wspólnie, w związku z tym e, poprzeczka idzie coraz bardziej do, do góry, ale też materiałów jest więcej, dzięki temu tutaj pan Zbigniew wspomniał, z tych materiałów, które były, wydaliśmy po raz pierwszy od lat siedemdziesiątych specjalne wydawnictwo w zakresie, e, które pomaga e, czy też kandydatom na instruktorów, czy też obecnym instruktorom i trenerom w poszerzeniu ich, ich wiedzy, a osoby, które zaczynały jako pierwsze, tak naprawdę dzisiaj e, opracowują nowe materiały, niektórych to wciągnęło, że tak jak kiedyś brakowało dokumentów, notatek, różnego rodzaju materiałów przygotowawczych, to tego teraz już jest tego coraz, coraz, coraz więcej, co my od, co odbieramy, znaczy jako Polski Związek Motorowy odbieramy z dużą satysfakcją. Dziękuję.
Dziękuję. Kolejny start na torze. Biegniemy już na zawody. Do widzenia, do następnego spotkania.